Cześć! Batman to jeden z najlepiej nakręconych filmów o superbohaterach. Już nie mogłem się doczekać, aż ten film pojawi się w streamingu. Możecie go obejrzeć na HBO Max, abym mógł położyć swoje łapki i przeprowadzić małą analizę i udowodnić wam, dlaczego właśnie Batman według mnie jest najlepiej nakręconym filmem o superbohaterach. Zresztą, jeśli porównacie sobie na przykład kadry z Batmana do ostatniego filmu Marvela, na przykład ostatniego Spidermana, to gdy porównacie te dwie produkcje, to Spider-Man wygląda niczym reklama, krystalicznie czysty, wszystko idealnie nasycone, perfekcyjnie oświetlone, no świat idealny. I teraz zadajcie sobie pytanie, która z tych produkcji wygląda bardziej filmowo? No, odpowiedź nasuwa się sama. Jeśli miałbym znaleźć jedno słowo, jedno określenie świata w Batmanie, to byłoby to niewyraźny. I już tak nadrzędnie to bardzo pasuje do kreacji całego Gotham. Ten brud, ten bałagan w kadrze, to właśnie ta niewyraźność tego świata. Bo Gotham jest... Czym jest Gotham? Tak naprawdę miastem pełnym przestępców, gdy każdy kłamie, oszukuje, mataczy, gdy ta prawda właśnie jest gdzieś ukrywana pod stertą brudu i kłamstw. I ta niewyraźność w kadrze, to brudzenie, zabrudzenie naszej perspektywy świetnie pasuje. I teraz jest kilka różnych technik, które twórcy zastosowali, aby pokazać ten brudny, niewyraźny świat Gotham. Pierwszą nadrzędną, na której chciałbym się skupić, to jest właśnie gubienie ostrości. To jest nieostrość. Zwróćcie uwagę, że praktycznie 90% tego filmu, teraz wyświetlam wam różne kadry, ma bardzo mały fragment ostry w tym kadrze. I jest to zrobione na dwa sposoby. Tutaj dwie techniki twórcy użyli, aby osiągnąć ten efekt. Pierwsza z nich to jest to ustawienie w kamerze, druga z nich to odpowiednie obiektywy. Jeśli chodzi o ustawienie w kamerze, to tutaj mamy bardzo otwartą przysłonę kamery. Jeśli im bardziej otworzymy przysłonę w kamerze, to tym mniejsza część kadru będzie ostra, czyli jeśli mamy na przykład ostrość ustawioną na moje oczy, dajmy na to, to wszystko to, co jest w tle, będzie nieostre. Zresztą ja tutaj nawet mam troszkę otwartą przysłonę, to powoduje, że właśnie te światełka w tle, które widzicie, są lekko rozmazane, nie? I w Batmanie jest to jeszcze bardziej większy nacisk na to położony, jeszcze bardziej ta przysłona jest otwarta, co powoduje, że ten obraz nam się rozmazuje i tylko niewielki jego fragment jest ostry. Co ciekawe, identyczną technikę zaprezentował Snyder w Armii Umarłych. Ja robiłem recenzję tego filmu, możecie u mnie znaleźć na kanale. I co ciekawe, ja tam bardzo krytykowałem to podejście. Twierdziłem, że jest beznadziejnie zrobione i wprowadza jedynie wrażenie, że coś jest zepsutego w tym filmie. I twórcy Batmana idealnie z tego wybrnęli. Posłużyli się jednym artystyczno-technicznym podejściem, które ratuje tą sytuację i które powoduje, że te wszystkie Te wszystkie narzędzia właśnie budowania nieostrości nie rażą, a wręcz pomagają opowiadać historię. I dlaczego tak się dzieje, ja to oczywiście wam zdradzę, ale troszkę później. Na razie przejdźmy sobie przez te wszystkie elementy budowania świata Batmana. Czyli tak jak powiedziałem, pierwsza rzecz to jest otwarcie przysłony. I ta nieostrość jest przede wszystkim prezentowana w dwóch sytuacjach. Pierwsza z nich to gdy mamy sceny związane ze śledztwem, gdy Batman przychodzi na przykład na miejsce zbrodni i prowadzi tą swoją pracę detektywa. I tam jest bardzo dużo nieostrości. I to idealnie współgra z tą niewiadomą, z zagadką, z dochodzeniem do prawdy, ze staraniem się, wiecie, przejrzeć na oczy. Zaprezentowanie tej nieostrości powoduje, że jeszcze bardziej zaakcentowana jest ta niepewność, niewiadoma, zagadka. Kolejna sytuacja, w którym bardzo często ta nieostrość jest wprowadzana, to momenty dokonywania morderstw, dokonywania zabójstw, dokonywania przestępstw przez człowieka zagadkę, przez Riddlera i tam również ta nieostrość świetnie współgra, gdyż tak naprawdę, wiecie, nie wiemy do końca, gdzie jest Riddler, co zrobi, w którym momencie zaatakuje i również wprowadzenie tej nieostrości w tych momentach świetnie współgra właśnie z opowieścią. Druga technika, która służy wprowadzaniu nieostrości, to jest, tak jak już wam powiedziałem, zastosowanie odpowiednich obiektywów. Tutaj twórcy użyli obiektywów anamorficznych, jednak są to obiektywy specjalnie zmodyfikowane do tego filmu. Jedną z cech obiektywów anamorficznych jest to, że one są trochę nieostre na bokach kadrów, że to, co jest w centrum kadru, mamy idealnie ostre, a im bliżej boków kadru, tak to nazwijmy, to jest więcej nieostrości w tym obrazku. Inną cechą obiektywów anamorficznych jest na przykład zaburzanie również perspektywy, to znaczy to, co jest na bokach, im bliżej krawędzi kadru, tym bardziej mamy taką perspektywę beczkową, to znaczy linie są, kadr jest zniekształcany, co też świetnie oczywiście dodaje tego chaosu i brudu w kadrze, idealnie tutaj działa. Ale wracając do tej nieostrości, ekipa poprosiła firmę ARRI, żeby zmodyfikowała te obiektywy anamorficzne i jeszcze większy nacisk położyła na tą nieostrość na bokach. Dzięki temu nie dość, że mamy wprowadzoną nieostrość otwartą przysłoną, to jeszcze obiektywy same w sobie są tak skonstruowane, żeby bardziej wzmacniać te fragmenty nieostre na bokach. Czyli powoduje to, że ten świat jest cały rozmazany, niewyraźny. I dodatkowo, tak jak już powiedziałem, do tego bałaganu świetnie dodaje taką wisienką na torcie są te zniekształcenia na bokach kadru, które są charakterystyczne dla obiektywów anamorficznych. Genialnie to tutaj działa. Kolejnym elementem wprowadzającym ten brud i nieład w kadrze jest odpowiednie kadrowanie i ustawianie kamery w taki sposób, aby z reguły na pierwszym planie coś nam gdzieś majaczyło, żeby jakieś obiektywy przysłaniały nam naszego bohatera czy całą scenę. I dodatkowo jeszcze bardziej jest to właśnie nadbudowywane umieszczaniem pewnych rzeczy dokładnie przed kamerą. Autor zdjęć opowiadał o tym, że często na przykład wrzucał kawałek jakiejś tam folii przeźroczystej, którą zakrapiał wodą i umieszczał w filtrze przed obiektywem, żeby dodatkowo jeszcze bardziej wzmocnić to wrażenie tego deszczu, brudu, wiecie, takiego bardziej naturalistycznego, realistycznego podejścia, żeby ten świat posiadał fakturę. I dlatego ten obrazek wydaje się gęsty, mięsisty, klimatyczny. I co ważne, wszystkie te efekty są bardzo mocno osadzone w danej scenie i dlatego to nie razi, bo oczywiście bardzo łatwo jest nadbudować wizualnie kadr i przedobrzyć, nie? Że mam jakieś smugi światła, jakieś refleksy, jakieś flary, jakieś brudy, jakieś, wiecie, filtry narzucone i powoduje to, że obrazek wygląda kiczowato. Ale tutaj wszystkie te efekty są osadzone w scenie. Korzystają z tego, co się dzieje w danej scenie, czyli wiecie, obiektyw jest mokry, jak pada deszcz, czy mamy jakieś smugi na obiektywie, gdy dzieje się, mamy jakąś scenę akcji. Wszystko jest wytłumaczone i logicznie poprowadzone. Dlatego to całe nadbudowanie wizualne świata nie razi, bo jest osadzone w konkretnej scenie. Kolejna rzecz, która genialnie pomaga wprowadzić widza w świat przedstawiony filmu, to utrzymywanie kamery razem z bohaterami. Zwróćcie uwagę, że nawet gdy mamy bardziej dynamiczne, efektowne sceny akcji, jak na przykład ten słynny pościg samochodowy za pingwinem, czy lot Batmana przez miasto, używając swojego płaszcza, to kamera z reguły utrzymywana jest razem z bohaterem. Nie mamy tutaj pięknych ujęć z drona, które w szerokich kadrach pokazują całą akcję. Nie, ta kamera jest utrzymywana razem z bohaterem. I to świetnie pokazuje z jednej strony perspektywę tego, co bohater widzi, znaczy z głównym bohaterem albo na przykład z pingwinem. Tam jest akurat ten pościg za pingwinem jest świetnie pokazany z jego perspektywy, gdy jest osaczony, gdy nie wie, co się dzieje, z której strony ten Batman nadejdzie. I to genialnie właśnie buduje cały klimat, bo raz, że zwiększa to uczucie osaczenia, dwa, że widzowie widzą tyle, co bohaterowie. Ten narrator nie jest obiektywny, nie pokazuje, ten wizualny narrator nie pokazuje nam całej akcji, rzeczy, których nie mamy prawa zobaczyć. I to świetnie nas osadza jeszcze bardziej w całej historii, w całym przebiegu akcji. Dodajmy do tego ten brud, te zamazane ujęcia, nieostrość i wszystko to genialnie tworzy całą atmosferę. I bardzo często w przeciągu całego filmu właśnie kamera cały czas towarzyszy naszym bohaterom. Ten narrator wizualny jest bardziej subiektywny, bardziej z perspektywy aktorów, z perspektywy postaci. Widzimy to, co oni, obserwujemy to, co oni, czujemy w pewien sposób to, co oni i to genialnie właśnie buduje całą atmosferę. Bardzo często jest używane w różnych filmach, które mają określoną ścieżkę artystyczną, właśnie to utrzymywanie kamery cały czas razem z bohaterem.
Pomaga to ukazać akcję bardziej realistyczną, bardziej przyziemną, bardziej jest osadzona, jeszcze raz to powtórzę, osadzona w konkretnej scenie. I teraz, mając te wszystkie techniki, które służą przede wszystkim zaburzaniu perspektywy, zaburzaniu naszego spektrum widzenia, gdy wszystko to zbierzemy, to robi nam się niezły bałagan, prawda? I teraz wróćmy do tego, co zaakcentowałem na początku. Dlaczego tutaj w Batmanie to zadziałało, a dlaczego u Snydera, który również skoncentrował się na nieostrości, na otwartej przysłonie, to położyło cały film? Odpowiedź to przede wszystkim nieruchoma kamera. Zwróćcie uwagę, że w Batmanie praktycznie ani razu nie jest użyta kamera z ręki. Wszystko mamy stabilnie ustawione na statywie. Jak kamera pracuje, to mamy stabilne szwenki. Kamera ani razu nie pracuje dynamicznie w tym filmie. I gdy zacząłem się przyglądać specjalnie tylko temu, czy kamera jest prowadzona z ręki, zauważyłem może jedną, dwie sceny, gdy delikatnie pracuje, ale nawet jak jest już trzymana z ręki, to i tak jest to ujęcie bardzo stabilne. Niezwykle trzeba się przyjrzeć tej pracy kamery, żeby w ogóle zauważyć, że ona się porusza, jest wiecie, trzymana na ramieniu. I ta jedna rzecz, utrzymanie nieruchomej, stabilnej, niespiesznej kamery powoduje, że wszystkie te techniki działają. U Snydera w Armii Nieumarłych to, co położyło ten film, to roztrzęsiona kamera. Ta kamera cały czas ruszała się, lewo, prawo, zbliżała się, oddalała. I to powodowało, że te wszystkie nieostrości, to, że mamy drobny punkt w kadrze ostry, wszystko pływało. Że widz nie był w stanie dostrzec tego, co powinien i było to frustrujące. Tego typu agresywne techniki oczywiście działają w konkretnych sytuacjach, ale nie przez cały film. I w Batmanie ta kamera jest solidnie postawiona na statywie. Zauważcie, ani razu praktycznie nie kołysze się, nie rusza się, nie jest dynamicznie prowadzona. Nawet jak mamy te sceny akcji, o których teraz opowiadałem, kamera nie rusza się. Idealnie pokazuje całą akcję, gdyż twórcy byli świadomi, że użycie tych wszystkich technik brudzących nasz punkt widzenia jest wystarczające. To wystarczający chaos wprowadza. I to jest właśnie świadome używanie różnych technik wizualnych. Takich, które pomagają opowiadać historię, ale nie powodują, że widz, że wiecie, że położy to cały film. Druga rzecz bardzo ważna to wprowadzenie długich ujęć. Ten film nie jest szybko cięty. Ten film nie jest montowany jak typowy akcyjniak. Ten film jest montowany jak film detektywistyczny, bo tym właśnie jest. Jak film o śledztwie, film bardziej dramat, thriller, jak no Seven bardzo często się to pojawia jako porównanie Finchera. Ten film się nie spieszy. On bardzo swobodnie, powoli opowiada całą historię.
Więc to jest też bardzo ważne, że te ujęcia są wyczekane i my mamy czas na to, żeby wszystko zauważyć, żeby wszystko dojrzeć przez tą mgłę różnych efektów. Ostatnia rzecz, którą chciałem tutaj zaakcentować, to oczywiście bardzo charakterystyczny grading kolorystyczny. Zwróćcie uwagę, że praktycznie cały ten film jest w palecie barw monochromatycznej. Oznacza to, że użyty jest jeden przewodni kolor oraz jego różne odcienie. Oczywiście troszkę wyolbrzymiam, bo miejscami pojawiają się różne kolory, czyli na przykład mamy wszystko skryte w żółci, ale wybija się różowa peruka kobiety kot, czy na przykład jakiś czerwony flakonik wina gdzieś leżący na stole, ale ogólnie ta paleta barw jest monochromatyczna. Wszystko jest skryte w tym samym odcieniu i dominuje odcień żółty. Ale zwróćcie też uwagę, że gdy nie mamy scen akurat skrytych w żółci, to te ujęcia są niemalże czarno-białe. One są całkowicie sprane z kolorów. Świetnie to prezentuje się w tej scenie, którą teraz widzicie, gdy cały świat jest wręcz biało-szary, taki nijaki. Tutaj nie ma kolorów jakby w tym filmie bardzo nasyconych. Nie ma takiej, wiecie, on jak porównamy go właśnie do na przykład takiego Spidermana, to jest wręcz blady. I ta monochromatyczna paleta barw również świetnie współgra z tą historią. Ten świat jest taki, wiecie, brudny, niewyraźny, mdły wręcz miejscami. Ta monochromatyczna paleta barw jest skutecznie prowadzona praktycznie przez cały film. Oczywiście ponownie zwracam uwagę, że są wyjątki od tej reguły, czasami mamy jakieś czerwienie czy niebieskie neony, więc to nie jest tak, że cały film jest idealnie monochromatyczny, ale jednak przewaga tych barw jest tutaj zaakcentowana i jest to kolejny przemyślany zabieg artystyczny. Podsumowując, tak jak powiedziałem na początku, Batman to jeden z najlepiej nakręconych filmów o superbohaterach i mam nadzieję, że ten wywód wam to udowodnił. Jest to pięknie nakręcony film, w przemyślany sposób, z szacunkiem do widza. Odpowiednio użyte są wszystkie narzędzia i w taki sposób, że nie rażą, że nie burzą tej narracji, że nie psują tutaj nic, ale pomagają cały czas w opowiadaniu historii i w budowaniu wszystkich emocji. Naprawdę świetna robota. Dawno nie widziałem tak dobrze zrealizowanego filmu o superbohaterach i mam nadzieję, że jest to odpowiedni dobry, dobry trend, że to będzie kontynuowane. Ogólnie filmy DC, co by o nich nie mówić, mam wrażenie ostatnimi czasy, że jednak tak wizualnie prezentują się dużo lepiej niż Marvele. Marvele, wiecie, to wszystko jest na jedno kopyto w Marvelach. To są efektowne, efektowne filmy, fajnie można się przy tym pobawić, ale tak jak wam powiedziałem, jak zestawimy sobie te dwa światy, to Marvel się prezentuje jak jakaś reklama telewizyjna, a nie prawdziwie mięsiste kino, nie? A tutaj mamy przecież Batmana, mieliśmy Jokera, który został również wizualnie świetnie ukazany i mam nadzieję, że ten trend będzie kontynuowany. Tutaj DC ostatnimi czasy, jeśli chodzi o wizualny aspekt ich filmów, naprawdę daje radę. No zresztą Joker również był rewelacyjnym filmem fabularnie. W każdym razie Batman, świetna rzecz. Idźcie do kina, jeśli... Znaczy idźcie do kina, widzicie, co ja mówię? Idźcie przed telewizory, a HBO Max możecie sobie obejrzeć. Jeśli nie widzieliście, to pędem. Bardzo wam polecam, naprawdę dobra rzecz.
I myślę, że warto nacieszyć oczy tym, co przygotowali nam twórcy. Dzięki wielkie za uwagę.